Siemanko, z witam was ThePanCF. Dzisiaj jest ze mną CTSG1000. Postanowiliśmy, że będziemy nagrywać Skyblocka na serwerze, którego IP podam w opisie. No, przedstaw się. No, przedstaw się, przedstaw się. To będzie troszeczkę kłopotliwe, ponieważ my rozmawiamy przez TeamSpeaka, no i on nie słyszy, jak ja mówię, dlatego cały czas będę musiał trzymać ten klawisz, no co będzie małym problemem, no ale to trudno, przeżyjemy jakoś. W takim bądź razie ja teraz zrąbię dirta, a ty zrąbię dirta, skopię dirta, a ty zrąb drzewo rączką. No, my na tym serwerze jesteśmy kid moderatorami, no ale gramy na innych nikach, do czego admin daje nam pozwolenie, no żebyście nie zobaczyli naszych, no nie chodzi mi o to, chodzi mi o to, żeby nas nie spamili gracze, kiedy kręcimy. No, prawda, że były takie przypadki, no nie? I to mnie często mnie wkurza. No to ktoś... Czy ja słyszałem szkło teraz? Ja nie wiem, bo ja teraz szkło słyszałem. Co ty to robisz? Przecież jest jeszcze jedno pięterko dirtu, ja nie wiem po co ty tą wodę wylałeś. No ale dobra. Ech, to mniejsza z tym, dobra, ale nie, bo zostało jeszcze jedno piętro dirtu. Czekaj, może ja to... Czekaj. Co mi teraz nie pasuje, ale to mniejsza z tym. Drewniany kilof szybko zrobię. A nie, ty masz, no to ty tam kop, a ja się wezmę zasadzenie. Gdzie nasze drzewko posadzić? A tu sobie posadźmy. Odsuń się, bo cię może drzewko zrzucić. I gites majonez. No to teraz postaram się zrobić małą farmę. Kaktus, piaszek. Piaszek pójdzie tutaj, się myślę. Albo nie tutaj, bo to będzie kaktus.
A w sumie też fakt, wiesz. No to ty tam kop kobla, albo ja to po prostu spauzuję i tyle będzie. Jak o tym myślisz, żeby to spauzować, czy nagrywamy całe? No to ja tylko zrobię to drzewko i to spauzuję i wracamy do was za chwilę. Głupie drzewo, coś się wolno rąbie. Teraz postaram wydropić jedną sadzonkę i to spauzuję. Czy ty masz jakąś sadzonkę z tamtego drzewa? Czy wszystko odłożyłeś do skrzynki? Dobra, jest sadzonka, która nam spłynęła. Nie, nie, jednak ją mam. No dobra, teraz to przerobię na deski, to spauzuję ładnie. No to w takim razie wrócimy do was po krótkiej przerwie. Ty, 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 ty. A, jeden. No to wrócimy po krótkiej przerwie. CTSG nakopał troszkę cobblestone'a, a ja postanowiłem poszerzyć naszą wyspę. Hehehe. Nie ma to jak trollowanie Minecrafta. No nie?
Nie ma to jak na SkyBlocku
Lol. Dobra, opcje ustawienia sieciowe i muszę sobie zmniejszyć przejrzystość czatu, bo to mnie trochę wkurza, mnie te wszystkie spamy już wkurzają. Jedziemy z tym dirtem. Jadę z dirtem. Jadę... Czyli tu jest koniec. Musimy teraz tu, tu, tu. Czy możesz na chwilę przestać, czy masz tą myszkę? Aha, no to dobra, w takim razie poradzę sobie bez tego. Jakoś sobie poradzę. O kurde! To nie ja to lawę tu wylałem. To nie ja. Kurde, znowu. I spaliłem dirt. Mówi się trudno i żyje się dalej. Jak ta lawa fajnie płynie w dół. I ja taki ślimaczek. Ma zrobić tyle kobla, ile wlezie. Czyli bardzo dużo. No to pogadamy, jak zrobić gdzieś z 50 staków. Nie, może, nie, no może więcej. <laughs> Zaraz się zrobi, wiesz? Czekaj, już robię. Żebyś się nie obraził. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kilofów. Czemu żeś tego kobla wyrzucił? <laughs> A, dobra, nic, to miałem takiego buga miałem. Dobra, zrobię ci kolejne 3, żeby cię nie nudziło. <laughs> Ja tu będę poszerzał teraz wyspę. Hehe. <laughs> A co będę innego robił? Nudzi mi się. Ja nie, w sumie to idę teraz odbudowywać wyspę. To się mi nie będzie nudzić. I idę rozłupać ten oto tutaj dirt. O, oj, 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 coś żem teraz tutaj źle zrobił. Zaraz to zamuruję. Tak, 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 tak i tak, i tak. Dobra. Już to działa. Takie pytanie, czy ja mogę tutaj postawić spokojnie kobel, że ty go nie rozwalisz? Nie, jednak nie mógł. Jednak nie mógł. Nie, nie, bo jest ciemno w nocy. A u mnie jest już ciemno, to wiesz. Mały problem, czekaj, ja to zrobię inaczej. Odłożę dirt, patyki. Czekaj, takie pytanie, czy ja to mogę postawić tak w dół? Czyli nie. Czyli rozbuduję to dalej jest tak w tą stronę. No to patrz, to go tepniemy go do lawy. Czemu? To byłoby tak, to byłby już taki kompletny troll. No, to by go te... Czy możesz na chwilę zejść? Bo ja chcę wziąć spod ciebie dirta. Czekaj. Już, no już masz. Ech, nie wiem czemu. No to źle. Aha. Kurde, źle to zrobiłem, ale to mniejsza z tym. Trudno, trochę dirtu zostanie pod wyspą, ale to mniejsza z tym.
Nie wiem, całą wyspę tylko białego
No, a jak? A z czego, kurde, z piasku albo z dirtu chcesz?
No, ja fajne. Lawa też.
No to gdzie znajdziesz gravel na Skyblocku?
Tylko to fajne.
Aha. No w sumie Nether się otwiera o 6, to możemy wejść.
Ale to
No ale to wtedy już będziemy nagrywać odcinek z dwoma kolejnymi gościami. Dlatego staram się szybko rozbudować naszą wyspę, żeby...
No, ja mam ekwipunek taki, że moja
O, hardcore life.
live'a nie będę robił.
Ale nie chodzi mi o to, no ja może będę robił, bo w sumie no bo XP to mam na komputerze.
No to będziesz chciał chłopie 10 wejść na live, bo oglądali.
No, to chłopie, proszę cię, ja sobie mogę zgarnąć jakichś 20 widzów, no ale to wtedy to bym posyłał do znajomych wszystkich, jakie mam na Skype'ie suba. A tak to na razie tylko dwóch moich znajomych dało mi suba, a reszta to są normalni użytkownicy YouTube. Czy masz tego kobla? Wyrzucisz? No to wyrzuć mi, ja się postaram tą wyspę rozbudować, jakąś farmę zrobić. I ten generator cobblestone'a naprawimy.
Nie no, dobrze jest, to czekaj, bo to tego znika.
Niepotrzebnie go bierzesz, wiesz? Ale w sumie możesz go wziąć. Nie ma PvP fycyky, a ja cię chcę zrzucić.
O, śniadki poproszę.
Nie mamy bałwana. Ale się kupi się śnieg od jakiegoś gracza, to będzie bałwan.
Bo już mam
Aha, no to co najlepiej się mi tepniesz i mi wrzucisz potrzebny itemki do survivalu, hehe.
No, ale nie mam moda potrzebny.
Ale masz flya, tyle ci powinno wystarczyć. Czyż nie?
No.
Ale jest taki jeden problem. Ty nie miałeś trzech staków kobla, ty miałeś trzy staki kobla i jeden.
O, wow.
Chłopie, to było niesymetryczne, za to jest...
Nie, tam zrobię to tego hełm.
Nie, chyba nie. Ja sobie tak myślę, czy by nie zrobić prezentacji serwera i Jomana, tam gdzie budowaliśmy spawn, ale wiesz no, ja na ten spawn to miałem inne pomysły, na przykład mi nie chodziło o to, że...
Bo tam ramka nie działa, nie
Aha, no to trzeba wgrać porządnie permission. No, ja bym musiał takiego mojego znajomego zawołać, ale on teraz rzadko siedzi na Skype'ie, bo teraz ma teraz dużo sprawdzianów.
No, to
Bo to trzeba wszystko ustawiać, to tak po kolei. Ja mam takiego... Ja na swoim serwerze to ja miałem takiego gościa od pluginów, no i ja zawsze mogę z nim pogadać, no to może by się za to wziął.
Mhm, prawie tak kobla.
No to ja już ponad stack kobla zużyłem.
Gdzie mógł ten cały tak
Nie, ja idę szybciej, bo ja tylko stawiam, a ty musisz jeszcze kopać.
No ale malutko a zostanie.
Gdybym nie chodził na shifcie, to byłaby... No to byłaby wtedy większa szansa, że spadnę, ale bym budował szybciej. No, o, patrzcie, kilof kolejny.
Auto znowu działa.
No to gitar ci działa. Czy ty lubisz modyfikacje? Lubisz się z nimi bawić? To zrób mi paczkę z modyfikacjami. <laughs> Nie.
To pobrać
Ale ja nie chcę Nodusa.
oko.
Nie, chłopie, ale ja chcę, żebyś ty jakąś paczkę modyfikacji zrobił.
Armata.
Nie. No ale w sumie no, huśkopak jest fajny, ale ja chcę ja chcę grać na takim modpaku, który zrobi ktoś dla mnie, albo ja sobie sam zrobię.
No to.
Nie, nie.
No to.
Ja ci mogę po filmiku podesłać modyfikacje, które ja chcę, żeby były.
Super.
Nie, mi się nie podoba, ale ja ci zrobię ci listę modyfikacji, które bym chciał, żeby były. Kiedyś to weźmiesz, jak się będzie nudzić.
Może słowa.
No to daj mu bana na czat. Wejdź na drugie konto i go z kiku czy coś tam. A to w sumie to ja też to mogę zrobić. Nie wiem, czy masz cobblestone'a, bo mi się już skończył.
Poczekaj, bo ja nie. Tylko trzy staki na takie coś.
No.
Ty ja trzy staki na nie chyba wydałem.
Na pewno nie 3 staki, no na pewno więcej, że sobie użył.
Nie, mam wolno trzy staki.
Jak ja będę na moje główne konto i ten mob grinder pokaże, to na niego poszło co najmniej 10 staków, no na pewno na niego nie poszły 3 staki.
No Znajdę
Ty to robisz ekonomicznie, a to trzeba iść na hardcora.
Poza
No, no, no,
Tak,
no dobra, no to no, trudno, skończmy ten temat. Mam takie pytanie, czy mogę zrobić pochodnie, żeby wyspę oświetlić, czy tego węgla na razie nie marnować?
Mam
No to ja tą pochodnię zrobię i tyle będzie.
ale fajnie, bo potem tylko przeznaleźliśmy sobie lampki, jak się nie wolno było. Wszystko idzie znowu w ogóle.
No bo jak ty to patrz. Patrz, komu jest potrzebny X-ray na Skyblocku? Czy ty to rozumiesz? O.
Wiem,
<laughs> Co ty masz, chłopie?
to
I tylko tyle?
no i fajna, i
No ale Optifine to już nie jest hack. No i AutoTools to też.
razem z rokiem tylko było i żelazo. Lawa.
Aha. No to jest wszystko w Nodusie, tak krótko mówiąc.
Nawet
No to nie wiem. No to dobra, ja się chyba się... Co?
co to jest
Proszę?
No to
No ja nie wiem. Kiedy to nastąpi, to tego nawet stwórcy Minecrafta nie wiedzą. Tu będzie taka dupna farma.
Aha,
Nie. Z jednej strony będą melony, a z drugiej strony będzie cała reszta. Z melonów czerpie się największy dochód na tym serwerze. O kurde! Ale mi teraz wpadł w tą dziurę, to mniejsza z tym.
bo
Nie chcę go tam stawiać, bo wolę nie. Lepiej nie, bo ja co najwyżej wpiszę ukośnik home i tyle będzie. No i się troszkę posypie. Jeszcze.
50 FPS?
Ech, czekaj. Gdzie to są FPS-y? To ja mam po 50, po 55 FPS-ów, po 60.
Mam
<laughs> Dobra, ja się chyba idę zabić, bo mi coś pasek... O kurde. Bo mi coś pasek głodu szarżuje.
Na bombę! Czekaj, kurde. Chciałem się w tą wodę złapać, a mi to nie wyszło. Za 3 minuty.
Zostało tylko
Dobra,
Nie,
przez kobla tylko. No to już go biorę. Już go wziąłem.
Ty drewno.
<laughs> Ja teraz robię motykę i zaczynam robić farmę.
To fajnie to
No bo jak to wszystko bugujesz, to coś, co chłopie, to co się dziwić. To. Ile?
Tak.
Masz 16.
Tak.
Nie mam staku. Ale ja go wyrzuciłem.
Daj mi tak.
Ja go wyrzuciłem.
Gdzie?
Tam gdzieś. Tam gdzieś.
Daj mi tak.
<laughs> Ja go wyrzuciłem. Nie, bo nie mam. Aż nawet screenshota się zrobię i ci go pokażę. Nie no, masz.
To powiedzieć zauważyła
Trzcina, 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 trzcina. Z pszenica. Czemu mączka kostna nie działa na trzcinę?
Ile?
No, a czemu by nie? No to tu masz ten swój święty kobel. Ale nie wbijaj na drugie konto i mnie nie kikaj cały czas.
Okej, nie.
Chcesz ten kobel czy nie, bo za niedługo zniknie. I jakby co, to pisz, to ci go da.
Czekaj chwilę, bo
On mnie nie słyszy.
Ej,
Tylko ty go chyba nie będziesz...
ty gadasz.
Nie, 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 my za minutę kończymy filmik i robimy następny.
A to kończymy filmik i kończymy następny, okej? Powracamy i kończymy
No to w takim bądź razie... Chodź tutaj, czekaj. Ja się fajnie ustawię i w jakimś fajnym miejscu zakończymy odcinek. Chodź tutaj do mnie. Chodź tu koło mnie, to się ładnie pożegnamy.
Fajnie się
Będzie impra, bo wyrzucam kobla. Uje, uje. Żygam koblem.
nie.
Poczekaj, nie mogę się zrobić.
Bum, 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 bum. No to szybko wchodź, bo zaraz, bo dochodzi szósta.
No dobra, czekaj, czekaj, już.
A ja tutaj rzucam koblem. Nie, ja żygam koblem i to tak dosłownie tak z gęby wychodzi.
Co się dzieje?
A takie... A ja mam takie pytanie, czekaj, co miałem powiedzieć? Czy ty wiedziałeś, że Husiak ma największego?
O,
Strusia. Ale strusia. On tak fajnie spazował na filmiku. No ruchy, bo już 3 staki kobla wyrzuciłem i znowu je podniosłem. Masz kobel, łap, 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 łap. Rzucałem w ciebie cobblestone'em, w końcu się...
czekaj chwilę.
Czekaj.
Człowiek melon.
Gdzie jest? Bo go nie widzę. Gdzie? Bo go nie widzę, jeszcze się mi nie załadował.
No dobra.
Zepchnę cię do lawy zaraz. O, cześć, cześć, człowiek melon. Cześć, cześć. Dasz jakieś itemki? O, śnieg. Jajka. Spoko, jajka. Ja to wszystko biorę. A czy masz dynię? Hojny jesteś. Chwila.
Zadzwonisz jeszcze do taty?
Chwila, młoda, chwila. Świata się mi do pokoju dobija.
O,
Potem.
Chcesz deserek?
Łap. Łap.
Nie, nie muszę, daj mnie.
Masz. A tak w ogóle to po co znam kamień kresu?
Potrzebne.
A tak w ogóle to skąd myście wzięli kamień kresu? No to tutaj taka pauza, bo to będzie bardzo długa historia. No to chodź tutaj przed lawę i się ładnie pożegnamy.
O, dobra.
Czekaj, F5, F5. No chodź tu do mnie, kurde. Nie, wal. Stoję na lawie. I jestem hardcorem, patrz. Stoję na lawie. Tylko mnie tam nie bierz. Nie, nie, nie. Ja też puściłem shifta. No to w takim bądź razie żegna was pan CF. Do zobaczenia w następnym odcinku. Masz farta, że ja nic nie miałem. Narka.